W siódmym miesiącu do Mispy, do Godoliasza, syna Achikama, przyszedł Izmael, syn Netaniasza, syna Eliszamy z rodu królewskiego, jeden z urzędników królewskich w towarzystwie dziesięciu ludzi. I gdy ucztowali w Mispie, Izmael, syn Netaniasza wraz ze swoimi dziesięcioma ludźmi rzucili się na Godoliasza, syna Achikama, syna Szafana i zabili go mieczem. Zadali śmierć temu, którego król babiloński ustanowił zarządcą kraju. Izmael wymordował również wszystkich Judejczyków, którzy byli z Godoliaszem w Mispie oraz żołnierzy chaldejskich, którzy się tam znajdowali. W drugim dniu po śmierci Godoliasza, gdy nikt jeszcze nie wiedział, z Sychem, Shilo i Samarii przybyło osiemdziesięciu mężczyzn. Mieli oni ogolone brody, porozdzierane szaty i nacięcia na ciele. Nieśli ze sobą ofiary z pokarmów i kadzidła przeznaczone do domu Pana. Izmael, syn Netaniasza, wyszedł im naprzeciw z mispy. Oni zaś szli i płakali. Gdy spotkał się z nimi i powiedział Wstąpcie do Godoliasza, syna Achikama. Gdy oni weszli do miasta, Izmael, syn Netaniasza, z pomocą swych ludzi wymordował ich przez zbiorniku na wodę. Ocalało spośród nich tylko dziesięciu. Rzekli oni do Izmaela, nie zabijaj nas. Mamy ukryte w polu zapasy pszenicy, jęczmienia, oliwy i miodu. Wstrzymał się więc i nie zabił ich jak ich braci. Zbiornik na wodę, do którego Izmael wrzucił wszystkie trupy pomordowanych mężczyzn, był bardzo wielki. Wykonał go jeszcze król Asa, zagrożony przez króla Baszę z Izraela. Ten właśnie zbiornik Izmael, syn Neteniasza, wypełnił pomordowanymi. Izmael wziął w niewolę całą resztę ludu, który był w Mispie: córki królewskie i cały lud. Który pozostał w nispie, a który dowódca gwardii Nebuzaradan oddał pod władzę Godoliaszowi i synowi Achikama. Izmael, syn Netaniasza, wziął ich w niewolę i wyruszył razem z nimi do Ammonitów. Gdy Jochanan, syn Karecha i wszyscy dowódcy wojska, którzy z nim byli, usłyszeli o zbrodniach Izmaela, syna Netaniasza, zebrali wszystkich mężczyzn, i wyruszyli do walki z Izmaelem, synem Netaniasza. Zastali go przy wielkim stawie, który jest w Gabaonie. Gdy ludzie prowadzeni przez Izmaela ujrzeli Johanana, syna Karecha i jego dowódców, ucieszyli się. Wszyscy ludzie z Mispy, których uprowadził Izmael, zawrócili do Johanana, syna Karecha. Natomiast Izmael, syn Netaniasza, Uciekł z ośmioma ludźmi przed Jochananem i udał się do Amonitów. Jochanan, syn Karecha i wszyscy jego dowódcy zabrali całą resztę ludu, którą Izmael, syn Netaniasza, uprowadził z Mispy po zabójstwie Doliasza, syna Achikama, żołnierzy, kobiety i dzieci, oraz dworzan, których uprowadził z Gabaonu. Zawrócili oni i znaleźli schronienie z Kimham koło Betlejem. Chcieli bowiem uciec do Egiptu z obawy przed Haldejczykami, ponieważ Izmael, syn Netaniasza, zabił Godoliasza, syna Achikama, którego król babiloński ustanowił zwierzchnikiem kraju.